Siemka widzowie. Z tej strony Nexor. Jest Nexor. Ale już do mnie możecie mówić Nexo po prostu. Bo już nazwa zmieniona. I baner, ale ten film, widzowie, nie jest zrobiony z tym, żeby was poinformować o tym, że nazwę zmieniam. Czekajcie chwilę. Dobrze. To nie jest film zrobiony o tym, żeby wiadomo, że już nazwę dzisiaj zmieniłem. To nie jest film o tym zrobiony. Tylko o tym, że będzie, widzowie, przerwa. Ile ta przerwa potrwa? Czy to będzie taka przerwa jak w tamtym roku? I czemu znowu maj, widzowie? W tamtym roku był maj i czemu znowu teraz maj? Czy to o coś może chodzić? Czy to jest mój rok, w którym będę robił przerwę co rok? Nie. A dlaczego robię znowu przerwę? Bo spadły mi po pierwsze zasięgi. To mnie kolejnie ja nie robię tylko dla wyświetleń, ale mnie to kolejnie zniechęciło. Druga rzecz. Druga rzecz. Nie mam frajdy z nagrywania teraz, w ostatnim czasie. I to wina pewnej rzeczy, którą robiłem. Bo to jest pewna rzecz, którą zrobiłem. To był błąd. To było nagrywanie. Ała, ała, czekajcie chwilę. Musiałem na chwilę coś załatwić. Dobra, słuchajcie mnie. I to było winą tego, że nagrywałem materiał. Nagrywałem tyle rzeczy, które miałem zrobić te projekty, też się nie skupiłem na nich za bardzo i też mnie wesło to na psychę, że nie zrobiłem tych moich projektów, które chciałem i zapowiedziałem kolejne nowe projekty. Jak seria testujemy? Bo wleciały tylko z nic odcinki, a seria się zaczęła w 2024 roku już. I w 2024 roku wleciał drugi odcinek, potem w 2024 roku wleciał trzeci, nie, dodatkowy odcinek i potem wleciał trzeci. 2000. Czemu tak mało odcinków, bo serii testujemy? To też niechęć mała do tego. Stanty. Też mało GTA było i takich rzeczy. Wiem. Dużo Fortnite'a było i to było niechęci. I to mnie zniechęciło do nagrywania. Czyli Fortnite. Bo za dużo tego Fortnite'a było, powiem. Ale po przerwie się dowiecie, jakie rzeczy na moim kanale znikną. Co z piosenkami? Bo przed przerwą zrobiłem trzy nuty. Zrobiłem nutę Demon, Samotny Demon Smocza era, która nie przyjęła się średnio i pewien etap się kończy. Pewna era się kończy. A teraz wy po tym odcinku, na drugi dzień albo za 2 dni pojawi się piosenka, ostatni rozdział, w którym dowiecie się wszystko, co ja wam i mogę wam zdradzić od razu. Od razu mogę wam zdradzić to, że będzie materiał, że będzie realizowana pewna seria, którą zaczęliśmy, będzie to Real Life. Bo zaczęliśmy ją, a rzuciliśmy z niej tylko 3 odcinki, jeden odcinek. A dlaczego ten odcinek? Bo seria była już zapowiedziana po tamtej przerwie, czerwcu. Ja ją zapowiedziałem koło początek wakacji ją zapowiedziałem. Był krótki film, gdzie zapowiedziałem tą serię, co to będzie za seria. I czekaliście na ten materiał tak długo, że się nie doczekaliście. Ja też zapomniałem o tym materiale co jakiś czas. I ten materiał wleciał dopiero w 2020 chyba piątym roku w lutym albo chyba w styczniu ten materiał dopiero wleciał serii Test Real Life. Na pewno widzowie mogę wam zdradzić. Zapowiedzieliśmy dwie nowe serie. Będzie to seria od zera do Czempiona, czyli od zera do Pro Playera zwana. I będzie jeszcze jedna seria, a to będzie już taka seria, która powróci, która nie powróci, tylko będzie jeszcze jedna taka dodatkowa seria. Będzie ona się nazywała, i to nie będzie RP nic takiego zwanego, tylko to będzie seria z... To będzie seria związana z własnymi fabułami. Będzie to taka seria live'owa, czyli będziemy tam co jakieś live'y ogrywać, jakąś jedną, tak jak mamy teraz częściowe live'y, to będzie to dalej, ale będzie to kontynuowane w innym stylu. Nie będzie tak coś prawie 3 części, zobaczcie, 5 części jednej gry. Będzie live 5-godzinny, tak około 4-godzinny, gdzie zagramy jakiegoś Far Cry'a albo coś i potem na kolejnym live'ie na przykład będzie Fortnite albo coś. Live z Fortnite będą dalej, ale nie będzie odcinków z Fortnite. Ale nie będzie, na pewno będę chciał, jak wrócę, mniej odcinków z Fortnite robić. I to się dowiecie na filmie Powrót. Pod nową nazwą. Będziecie mnie teraz mogli, jak będziecie mnie szukali teraz na YouTubie, to Nexor, nowy ja, nowi wy, Nexor wchodzi na rejon.
Co jeszcze? Co jeszcze bym mógł powiedzieć? Jakbym mógł coś powiedzieć, co jeszcze bym mógł powiedzieć, jak chodzi o to? Mógłbym jeszcze zdradzić wam to, co będzie content się zmieniał, ale to też się dowiecie na filmie powracającym. A co jeszcze mogę wam powiedzieć? Co? Ile ta przerwa potrwa, to nie wiadomo. <clears throat> To bardziej będę wam mówił na społeczności YouTube'a. Na YouTube społeczność dowiecie się, kiedy powrót będzie. Jak z piosenkami. To jest bardzo ważny temat. To mogę wam na tym odcinku nawet powiedzieć. Nexor i Neix nie znikają. Będą dalej tworzyć swoje piosenki, ale Nexor to będzie nick stały już, ale Nexor i ten nie znikają. Nie znikają, to nie myślcie. Z Nexora piosenek już nie będzie, będzie po prostu piosenki Nexo. Nie ma. Nexo żadnej piosenki swojej nie wypuści. Bo Nexo to nie artysta. Nazwa Nexo to tylko po prostu na YouTube. Dało się mnie znaleźć. To nie jest nazwa pod piosenki albo takie rzeczy. Od razu mówię. Jak będzie powrót, to będzie jakaś piosenka taka typowo powracająca? Tak będzie. I będzie to piosenka... Nie powiem wam jeszcze, ale nie, dopiero się dowiecie, bo będę pracował nad tym, przed powrotem, będę nad tą piosenką pracował jakiś czas. Drugi informacja. Czy będzie jeszcze materiały jakieś typowo z stuntów, tak? To będą takie typowo materiały jakieś wymyślone, jakieś na przykład GTA, ale coś albo coś takiego, tak będę chciał takie coś zrobić. Na pewno mogę wam powiedzieć, czy będzie ostatni sezon Nexorcraft i to już będzie ostatni sezon finałowy. I jak wam się materiał spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A potem materiałem będzie przynajmniej dwie łapki w górę na zasięgu. To będzie mega miło. Z tej strony was Nexor, Nexo. Na razie Elko, bajo i pa! I widzimy się na kolejnych takich materiałach, jak się dowiecie, kiedy wracam. I dziękuję wam za ten cały... Dziękuję wam za to, co oglądaliście i widzimy się po przerwie. Elko. Więcej się dowiecie na piosence Ostatni rozdział i na razie. Bajo!